Jakieś takie rzeczy, które, które mm, teenagers robią. Um, no to ja tego nie miałam, ja tego nie robiłam.
No i ty tego nie robiłaś. Mhm.
No i myślę, że to jest trochę, wiesz, takie... Czasami chciałabym może wrócić i gdzieś tam zniknąć sobie, pożyć innym życiem, ale z drugiej strony wiem, że to jest, to ja mam bardzo... Mm, no ja mam ambicje bardzo <laughs> duże i wiedziałam też, na co się pisze, więc też nie będę, wiesz, tutaj siedzieć i mówić, że o, miałam tak źle, bo, bo wiesz, no jakby ja poświęciłam bardzo dużo, ale też jestem w, we wspaniałym miejscu, mm, mogę sobie pozwolić na cokolwiek tak naprawdę chcę, e, mogę sobie kupić to, co chcę i to jest super, mogę pomóc bliskim, mogę, wiesz, no, no to jest fantastyczne, żeby mieć taką moc w wieku siedemnastu lat, nie?
Mhm.
Więc y, też nie zamieniłabym tego życia, no.
Totalnie, no. No coś za coś jest, więc no, nie zamieniłabyś życia.
Dokładnie. Nie, nie zamieniłabym.
Nie.
W sensie chciałabym czasami, wiesz, sobie pożyć takim crazy teenager life, ale z drugiej strony ja też, no, to też nie do końca jestem już ja, no po prostu ja też jestem, no się śmieję, ja już jestem babcia, no.
Bo właśnie o to cię miałam pytać.